Nie pójdzie. Ta śruby nakrętki.
Cześć, witamy w tym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Vectra, Vectra C z 2004 roku, tak Boski?
Tak.
I tutaj w Vectrze widzieliście kiedyś, jak przyjechała do nas na wymianę sprężyny przodu.
Kurwa.
Sprężyna jest wymieniona, jak tam widać. O, czekajcie, bo się lampka wyłączyła. O. Lampka mi się wyłączyła, ale dobra. Są wymienione. Tutaj przed wjazdem na geometrię, po jeździe próbnej, bo wcześniej nie dało się wykonać jazdy próbnej. Nie dało się wykonać jazdy próbnej. Chcieliśmy zobaczyć po pierwsze, czy śruby od regulacji będą ruchome, te, jak i te, ale coś tak, coś się mocno tukło. I tutaj zobaczyliśmy, Boski, co tu jest.
Sprężyna.
Sprężyna pęknięta z tyłu, z jednej strony.
Zawsze.
Także, jak to mówią? Jak to idzie?
Nie wiem, ale
Że złe przypadki chodzą parami? Nie, nieszczęścia chodzą parami, o.
O.
Nieszczęścia chodzą parami, ale tak, sprężyna sprężyną. Natomiast tutaj jeszcze był taki dziwny dźwięk i Boski jakbyś poruszał stabilizatorem. O, tutaj będzie dobrze widać, popatrzcie. Jakbyś poruszał góra, dół.
Stabilizatorem góra dół czy na boki?
To tak, tak.
O kurde, że mam to nie zrzucił. No jest luz na gumie.
I to puka.
Stuka, puka.
Na stabilizatorze puka.
W okieneczko.
Boski mówi, że tutaj bardzo często lubiały się te śruby, które trzymają stabilizator, urwać, ale mamy nadzieję, że się nie urwią.
Urwać w zwrotnicy. Ściągniemy stałą zawieszenie najwyżej.
Tutaj też jest, kurczę, te... Mamy breszkę, żebyśmy...
A coś tu? Patrz. Przewody?
No.
Ty patrz, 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 patrz.
O kurka.
Patrz, my tym autem jeździliśmy.
O kurka. Tragedia. Przewody.
Wszyscy mówią, że Vectra jeszcze świeża. <laughs>
Nie no, ale tutaj widzisz.
No.
Dobrze widzisz, tutaj szczęście nieszczęściu może, że pękła ta sprężyna, bo popatrzcie się, jak wyglądają przewody hamulcowe. W każdej chwili mogą szczelić, musimy od razu do właściciela zadzwonić. I tak, Boski, poruszamy breszką.
To nie chyba nie trzeba będzie breszki. A trzeba, ale pęknięta tu jest, tu widać dziurę.
No ale to weź breszkę.
No wezmę łódkę.
Weź łyżkę, breszkę.
A co tu były? Dwie tu były? Na chwilę.
O kurka. No naciąg ją. Patrzcie się, ile tego... O.
No nie istnieje tuleja.
Czyli tył żył swoim życiem.
Żyje jeszcze.
Tutaj, o, popatrzcie się.
Popatrzcie, Boski, tu miałeś słuszną ten, że tutaj ta różnica, że ten bardziej stoi bliżej tej strony, nie? Wahacz.
Tu jest tuleja wysunięta w tym miejscu. Patrz jak po skosie, albo jest wahacz krzywy.
O, jest. No jest, faktycznie. A z drugiej strony...
Bo tu tak nie ma.
O kurwa, <laughs> byśmy się zderzyli.
O kur...
A tam widzisz, ten wahacz na środku bardziej leży, nie?
To jest równo.
Tak.
Nic, albo wahacz, albo tulejki dwie.
A z tej strony jak?
Poświeć tu? Czekaj.
Sztywno, nie? Ale to już tu jest krzywe, no.
Sztywno, niby, ale jest krzywy.
Jest krzywe ewidentnie, widać. Boski z drugiej strony
Nie grzeb, co? Bo zepsujesz. Nie, ta trochę lepsza.
ta trochę lepsza.
Ale też strzału nie ma.
O. No.
Ale to nie jest nowe auto, to nie.
No, tylko śruby popatrz, jak wyglądają.
Te to się odkręcą jeszcze cztery. Myślę, że to się wszystko odkręci.
To co, próbujemy, czy się odkręci?
Czekaj. No, tego, to ja już od razu bym te ciął. Tego nie ma co popuszczać nawet.
No. No wiem, ale zobaczmy, czy trzeba będzie ciąć, czy się odkręcą. No urwią się, to się urwią.
Kołyskę się ściepie w dół.
Spróbuj, Boski, masz osiemnastkę?
Już przyniosę. Patrz jeszcze na dole. No, patrz tutaj też, na tą tuleję.
Pokaż.
Ona nosi już.
O. O.
Trzeba komplet zjechać z kompletem tulei.
No.
To co w Insignii robiliśmy, cały.
Tak. Całe następne.
Tylko tu jeszcze ewentualnie wypiaskować jeszcze kołyskę.
Może powierzchowne. Weź Boski tego.
Idę po klucz.
Osiemnastkę.
Michał, oddaj osiemnastkę.
Sprawdzimy. No ale widzicie, z pracy, która miała być szybka, bo tutaj miało być tylko sprężyny z przodu. Wjechaliśmy i wyszły. Tak, obstawiajcie, czy pójdą, czy nie pójdą.
Ale ciągnąć do końca?
No a co, do połowy?
<laughs> Nakrętka się ruszy.
No ale odkręć nakrętkę. Bo i tak trzeba będzie ją demontować. Zobaczmy, czy się śruba rusza. Zawsze to mniej będzie cięcia. Właśnie trzeba się do niej...
Ale tu się dobrze wycina. Młotek.
No tutaj śruba, widzicie, jak wygląda? Wrosła w krajobraz. Wrosła w krajobraz.
Krajobraz piękny, co?
No. Dobra, Boski, bo głowę żem rano my.
Ja też.
<laughs> I mamy piasek.
Może chyba trzeba będzie nasadkę wziąć. Nie, nasadkę wezmę.
To weź nasadkę.
Bo to się okrągło zaraz zrobi.
No, tutaj też popatrzcie się, jak to wygląda.
Ale tak, z przodu już kiedyś kołyskę wymieniliśmy. To może teraz czas na tył.
Tak. Tył?
Nie ma bata.
Nie ma szans. Dobra.
Nie.
Cięcie, czyli geometrii nie ma szans. Pokażmy to, jeszcze popuśćmy.
To się zgodzi. <laughs> Czekaj. Gdzie ten płaski klucz?
Tam sobie odłożyłeś przy kopcu. Tak, ja się odsunę, bo jak jebnie.
Odsuń się.
Ach, życie, życie, kocham cię nad życie, nie Boski?
Teraz myślę, że jakbyś nawet odkręcił wszystkie nakrętki, to i tak by wahacz nie odkręcił.
To można było jeździć.
Czekaj, obstukamy trochę, co? Z drugiej strony.
A, Boski, popatrzcie, co tu jest. A bo czego tu nie ma?
Czekaj, weź sobie tył.
Kur. Dobra. Fu.
Ale że kołyski kawałek nie odpadł, to jest okej. Joch. I znowu będę musiał przyjechać przebrać jutro.
<laughs> I odmuchać. O, dobra.
O!
Nie. Idzie z tuleją. Dobra.
Sam łeb się rusza, tuleja nie ruszy.
No to trzeba do klienta dzwonić, najlepiej się przyjedzie, bo to najlepiej widać wszystko, jak klient widzi auto pod spodem, jakim to jest stanie i dlaczego tutaj jest tak dużo pracy i takiej pracy, która...
Trzeba do klienta dzwonić. Czekaj na chwilkę. Oj, kołyska to śmietnik jest tak szczerze.
Dobra, to jadę do właściciela. Szczęście w nieszczęściu tak naprawdę, że sprężyna z przodu pękła, gdyż iż byśmy tego nie zauważyli, by klient dalej jeździł z tym, tak? Nie kołyska, tylko sprężyna, mówiłem? Czy kołyska? Sprężyna.
Z przodu też coś pękło.
Sprężyna była tutaj wymieniana.
I z tyłu też pęknięta. Dobrze, że kontrolka silnika się zaświeciła.
O, tak. Bo w sumie tak naprawdę zaczęło na kontrolkę, ale mówi, że podczas jazdy do warsztatu strzeliło mu coś z przodu i...
Chyba pierwsza <laughs> przyjechała kontrolkę. Ale amor też jest zapocony już.
No ale popatrz, jaka to jest różnica, nie? Przerwa. Popatrzcie, tu się praktycznie styka amor. No to?
Znaczy teraz jest też zawieszenie opuszczone, ale jest krzywy jest ten wahacz.
No ale dobra, ale popatrzcie. No, a tu jest różnica duża.
Krzywy jest ten wahacz.
Dobra, to już wiadomo, że dużo ciężkiej, nieprzyjemnej pracy.
No tutaj pasowałoby tak, od razu.
Cięcie. No widać wszystkie.
Kołyska, łożyska, bo tarcze osłonowe też muszę zrobić, bo są rozsypane.
No.
Przewody hamulcowe, jak nie będzie kołyski, patrz tam do góry, na przewód hamulcowy.
Wszystkie tuleje, przewody, zacisk.
Tam nasyty gumą stabilizatora.
O no.
Najlepiej to było wszystko out.
Patrz, tam wszystko. Wszystko wymienić, podpory.
Przewody zrobić.
I co tu jeszcze mówiliśmy, Boski? Koło osłony i nie wiadomo, i popatrzcie. Ręczny jest spuszczony.
A jest
Patrz, i ręczny...
zaciągnięty jest.
Nie, spuszczony, ja ten spuszczał, bo to się popatrzy. Spuszczony, a tutaj widzicie, jest cofnięta linka, poświeć tutaj.
No to jest standard w tych dziadach. Nie dziadach, to. Te linki i przy okazji zaciski.
I popatrzcie, a tutaj w tym... Pokaż tej strony, Boski. A tutaj jest zaciągnięty, a koło się kręci.
Zacisk ze śmietnik jest.
O, widzicie? Teraz sobie cofnąłem.
I się nie kręci.
I się dalej kręci.
<laughs> A zaciągnij?
O, ale teraz, a no to zaciągłem, ale widzisz. Trzyma.
Odpuszcza się.
O. Puszczam, kręci, zaciągam, a on nie jest zaciągnięty w kabinie. <clears throat> Także zacisk jest uszkodzony, linki do weryfikacji.
No linki obstałem też się.
Dobra, my dzwonimy. Jak to kiedyś Michał wspomniał Trzebowski, ja jestem od tej sprawy, żeby przekazywać takie wiadomości.
No a musimy się dramą zajmować później. <laughs>
No, ja muszę przekazywać, a Boski z Michałem muszą się zajmować tymi pacjentami. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy.